Czy Turcja to dobry kierunek na motocyklową wyprawę? Czy samotna jazda przez góry, pustkowia i tereny przy granicy z Syrią może być bezpieczna? Czy da się objechać ten kraj z namiotem, bez planu, na własnych zasadach?
Dotarłem do Turcji.
Ja nazywam się Zulak i postanowiłem sprawdzić to na własnej skórze. Ponad sześć tysięcy kilometrów na Tigerze przez Turcję. Od zgiełku Stambułu przez baśniową Kapadocję, płaskowyże, szutry, dzikie przełęcze i serpentyny, aż po południowo-wschodnie krańce, gdzie Turcja wygląda zupełnie inaczej niż w folderach z Antalyi.
Poland. czterdzieści stopni, ja pierdzielę.
Momentami czułem się jak na motocyklowym rollercoasterze. Dotarłem do miejsc, które mają w sobie coś mistycznego.
No i dotarłem na szczyt góry Nemrut.
Jeśli marzysz o wyprawie motocyklowej do Turcji, szukasz inspiracji, praktycznych wskazówek albo po prostu chcesz poczuć klimat drogi pełnej przygód, to ta seria jest dla Ciebie. To wszystko zobaczysz w nadchodzących odcinkach, dlatego zasubskrybuj ten kanał i ruszajmy razem.